Witam Wam serdecznie. Właśnie kilka osób się pytało, żebym zrobił film o samochodzie, który mam. Ja, znaczy ja mam, ja z Melisą mamy. To jest Chrysler dwa tysiące dziesiąty rocznik trzysta C, to jest sedan. Silnik to jest trzy i pół litra i V sześć. Maksymalna prędkość tego samochodu, technicznie co pisze, jest dwieście, dwieście dwadzieścia kilometrów. Przyspieszenie zero do setki to gdzieś będzie dziewięć przecinek dwa, no to możemy powiedzieć, że dziewięć, dziewięć sekund. Bak, ten samochód ma sześćdziesięcioośmiolitrowy bak. Średnie gdzieś spalanie na setkę, no to wychodzi gdzieś z czternaście litrów, no to około jakieś z osiemdziesiąt coś tam złotych. A długość pięć metrów, wysokość jeden i pół, szerokość metr osiemdziesiąt osiem. Ten samochód waży jeden przecinek osiem tony, no to prawie dwie tony, właśnie bardzo potężny samochód. Właśnie teraz Wam pokażę w środku, jak wszystko wygląda. Tutaj, kurde, miałem wypadek, mnie uderzył jakiś wariat, młody, młody chłopak. Też chcę Wam przeprosić, że samochód jest troszeczkę brudny, no bo jak sami na przykład widzicie, to deszcz padał tutaj u nas w Pensylwanii, w Scranton. Dobrze, no wchodzimy do środka. Wyposażenie, jak widać, skóra, skórzane, czarna skóra. Yy, co tutaj wam powiedzieć, co tutaj w środku, kurczę, jest, no. Wszystko normalne, no cruise control, yy, elektryczne szyby, no to normalne wszystkich stron, elektryczne fotele, z, tylko z, ze strony kierowcy, z, ze strony pasażera nie są. Yy, A M F M radio, C D player, mam na dysk satelitarny, mam na czym mam na dysk satelitarny, przepraszam, mam na mam na satelitarkę, mam Sirius też mam, prawda? Co nie? I co jeszcze? No dysk, na dysk mam, prawda, muzyczka sobie leci. Tutaj yy, mamy przechowek, tutaj mam tam swoje papiery, tam z ubezpieczeniem, bla bla bla. Moje ubezpieczenie płacę troszeczkę dużo, bo właśnie płacę trzysta, trzysta dolarów <laughs> miesięcznie, no ale to jest moja wina. Jak się chce jeździć jak głupi i się dostaje mandaty, no to właśnie tak wszystko wygląda. Teraz wam pokażę bagażnik, no i pokażę wam z przodu yy, ten, pod, pod, znaczy, pod tym dachem, pod tym. Tak jak sami widzicie, zaraz wam pokażę, bagażnik jest bardzo duży, szeroki, głęboki, jak widać.
Jak zawsze jadę do Polski, to dwie duże walizki wkładam do takiego bagażnika. Jak nic, bez żadnego, bez żadnego problemu. Też jest wersja właśnie tego samochodu, jest wersja Hemi. To jest silnik pod pięć siedem litra V osiem i tamten samochód ma moc aż trzysta czterdzieści koni mechanicznych. Ten samochód ma dwieście dwadzieścia trzy koni, ten, ten V sześć, co ja mam trzy i pół silnika. Otworzymy szybciutko. W środku, jak widać, bardzo cicho chodzi, bardzo ładnie. Jak mówiłem, trzy i pół V sześć, tak wam mówiłem. Jestem bardzo zadowolony z tego samochodu, bo tak naprawdę na standardy tutaj w Stanach Zjednoczonych aż tak dużo nie pali. Tak jak mówiłem, bak to ma sześćdziesięcioośmiolitrowy. I jak sami wiecie, tutaj w Stanach Zjednoczonych cena paliwa jest prawie gdzieś czterdzieści do trzydziestu pięciu do czterdziestu procent tańsza niż w Polsce. No to w ogóle nie ma problemu yy, z paliwem czy z tym tym. Miałem kupić V osiem, miałem właśnie kupić tego Hemi, ale nie kupiłem, bo właśnie chcę ten samochód wziąć kiedyś do Polski. I no, nie chciałem być zeżarty tym paliwem, tak można powiedzieć, prawda? No i to, kurczę, to jest, to jest właśnie wszystko. Mój kolega z YouTube'u właśnie się pytał, L zero osiemdziesiąt osiem. Dziękuję, żeście zobaczyli filmik. Jeżeli macie jakieś tam komentarze, coś się zapytać, to napiszcie do mnie, spróbuję jak najbardziej odpowiedzieć. Wiecie, nie jestem mechanikiem, tak jak sami wiecie. Nie jestem mechanikiem, nie jestem jakimś specem od samochodów. Pokazałem to, co wiem. Pokazałem samochód, jak wygląda w środku, ze zewnątrz. No i czekam na komentarze jeszcze raz. Dziękuję ślicznie i do widzenia.